Lustra. Każdy ma jakieś w domu. Niektóre pomagają ci sprawdzić, czy fryzura leży. Inne przypominają ci, że może czas mniej jeść wieczorem. Ale to lustro. Lustro z Myrtles Plantation, ono przypomina ci, że nie jesteś czasem sam. Wyobraź sobie, patrzysz w lustro, a tam dziecięce dłonie. No cóż, przynajmniej wiesz, że to nie twoje. Ale najlepsze jest to, że te ślady wracają. Zawsze. Czy ktoś sprząta? Oczywiście. Czy to coś zmienia? Absolutnie nie. Lustro jeden, ludzie zero. Ludzie mówią, że słyszą szepty. Ja bym od razu pomyślał, że ktoś próbuje zamówić pizzę z tamtej strony, ale nie. Te szepty są ciche, tajemnicze, jakby lustro chciało powiedzieć: nie gap się tak długo, bo cię wciągnę. Miło, prawda? Ale historia tego lustra jest naprawdę mroczna. Legenda mówi, że w jego tafli są uwięzione dusze rodziny, która zginęła w tragicznych okolicznościach. Szczerze? Jeśli miałbym spędzić wieczność w lustrze, to chyba w takim, który pokazuje mnie o dziesięć kilo szczuplejszym. Jeżeli się odważysz, zajrzyj do opisu.